Teraz nie ma do tego głowy. Tam mają teraz straszny problem z cukrem. Za dużo wyprodukowali, nie mają gdzie sprzedać, za dużo rodzaj. Z cukrem? A to debile, no co to za problem? Słuchaj, niech żeś by kupią cukier od cukrowni, zmagazynują w ciągu roku czy dwóch która musi się zmienić, no i wtedy sprzedadzą z zyskiem, nie? O, ale gdzie magazynować? Trzeba by magazyny budować? A na chuj budować? Niech kupią od cukrowni, ale pod warunkiem, że to cukrownia będzie magazynować cukier. No. Ale to trzeba mieć jeszcze za co kupić A minister Jaszuński mówi, że oni nie mają pieniędzy Bo mają dziurę budżetową czy coś No to, no to niechże płacą oprocentowanymi obligacjami, rozumiesz? To się opłaci każdej ze stron No bo tak, cukrownia i tak nie ma innego wyjścia A jak cukrownia zbankrutuje, no to przecież rząd poniesie koszty bankructwa, nie? A, jak ty mówisz, to wszystko jest takie proste Sami by na to wpadli By wpadli Jakby mieli, kurwa, mózg Zamiast tego pierdolonego styropianu.